Siemanko, z strony UnoPL K, a to pierwszy odcinek ligowego skrótu kolejki Ligi Hiszpańskiej. Tak, na moim kanale będą tylko skróty Ligi BBVA. Pierwszy skrót wszystkich meczów kolejki. Tak, zaczniemy od pierwszego spotkania. Za chwilę wam przedstawię, jakie spotkania były i w ogóle, ale dobra.
Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down.
Pierwsze spotkanie to jest Malaga Athletic Bilbao. W tym spotkaniu był wynik 1-0 i jedna bramka padła właśnie z tego rzutu karnego, którego za chwilę zobaczycie. Sfaulował bramkarz Athletic Bilbao i Malaga podejmowała rzut karny. Nie trafił, ale drugi raz trafił Luis Alberto Romero. 1-0 i tak zakończyło się spotkanie, powtórka karnego jeszcze. No, sprytnie, sprytnie. Dobrze, dobra, zobaczymy się już w kolejnym spotkaniu. Okej, to drugie spotkanie. Granada podejmowała Deportivo La Coruña. Pierwsza bramka dla Deportivo, Ivan Cavaleiro w 20 minucie pokonuje bramkarza rywali. Okej, to już sytuacja Granady. Pięknym uderzeniem popisuje się Ruben Rochina i w 50 minucie Granada remisuje z Deportivo. Rzut wolny ma Deportivo i teraz chybyli. No. Niestety. Mimo że będę wam pokazywać sytuację, ale to jest drugi rzut wolny. Teraz będzie już troszeczkę lepiej. Tak, piękna bramka, zmylił bramkarza Jens Sylvain Babin. 77 minuta. No i to były wszystkie gole w tym spotkaniu. 2-1 wygrywa Deportivo La Coruña. Okej, to już trzecie spotkanie. Sevilla podejmuje Walencję. Tutaj, no, sytuacja wykorzystana przez zawodnika Sewilli. Alex Vidal w 44 minucie na 1-0. Brawo! Okej, sytuacja teraz Walencji, czy wykorzystają to, czy zremisują? Walencja! I gol! Pięknie, pięknie wykonane. Lucas Orban, ale szczęście kibiców Walencji. 88 minuta, więc to jest koniec na ten mecz.
To jest już kolejne spotkanie. Almeria gra z Espanyolem Barcelona. Tutaj widzimy akcję, po której padnie brameczka na 1-0 strzelał Fernando Soriano w 52 minucie. Ok, to jest już sytuacja Espanyolu. I ależ bramka! No nieszczęście wielkie. Sergio Garcia! Więc to było na tyle w tym spotkaniu. To już kolejne spotkanie. Celta Vigo grała z Getafe 3-1 dla Celty. Też nawet, może nie jest cienka, ale zaskoczenie też nie małe. Nolito na 1-0, 2-0 potem Orellana, 2-1 Samir i 3-1 dobił Liviraj. Więc okej. Okej, to są już jedne z ostatnich spotkań. Levante podejmowało Villarreal 2-0 wygrał Villarreal z Levante, Uche i Czerniusew. Okej, to jest jeden z ciekawszych meczów, ale też niestety no nie miałem czasu. Przepraszam Was bardzo. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. W tym spotkaniu Real wygrał z Cordobą 2-0, Benzema i Ronaldo. Okej. Teraz był mecz FC Barcelona kontra Elche. Tutaj 3-0, Messi, Munir oraz drugi raz Messi. Ja ten mecz na kanale, możecie oglądać, jak chcecie, ale ja już nie chciałem sobie zawracać głowy tym. Tabele. Barcelona na prowadzeniu, Celta Vigo druga, Real Madrid trzeci, Villarreal czwarty, Granada piąta, Malaga szósta, Eibar siódmy. W strefie spadkowej Elche, Cordoba, Levante oraz Getafe. Do zobaczenia.